Dobry wieczór. Kurde, człowiek tak analizuje ten mecz, ten punkt. Gdybyśmy przegrali, bylibyśmy w tym samym miejscu. Punkt żeśmy zdobyli, ale po podziale go nie mamy. Zepsuliśmy w jakimś sensie sezon Zagłębiu Lubin. Jedyna taka radość z tego, że były to derby, każdy chce derby wygrać, każdy chce być górą. Padł remis, będzie okazja do, do rewanżu. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze, a teraz zachęcam państwa do zadawania pytań trenerowi Urbanowi. Czy są jakieś pytania?
Tak, proszę.
Filip Kobus, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, jak wy oceniacie z ławki tą sytuację, gdzie gospodarze domagali się karnego na, na Arku Woźniaku? Znaczy, w mojej ocenie w zupełności słusznie.
Nie widziałem, pytałem, podobno był, tak?
No, w te, z, z telewizyjnych tych wynikach.
No nie. Dyskutowaliśmy, tak, na ławce dyskutowaliśmy, był czy nie był, no nie wiadomo, taka sytuacja była, natomiast jeśli ktoś widział w telewizji i był, no to, no to był. Zdarza się. Częścią piłki jest dzisiaj dla ciebie, jutro dla mnie. Błędy popełniamy wszyscy, sędziowie też, jeśli, jeśli był, bo nie widziałem, naprawdę nie widziałem sytuacji, a, a z boiska czy z ławki to jest kwestia tego, żeby widzieć, kto był pierwszy. No, to trudno zauważyć w tym momencie, bo, bo każdy stara się przed przeciwnikiem dojść do piłki wcześniej.
Trenerze, rozpoczęcie Ryotą z ławki to jest decyzja wyłącznie, rozumiem, taktyczna, nie podyktowana jakimś, nie wiem, drobnym urazem czy problemami.
Tak. Nie, nie. Taktyczna, tak, tak.
Panie trenerze, tak obserwując ostatni kwadrans spotkania, to, to pan widział drużynę Śląska, która bardziej chce wygrać od Zagłębia?
Nie, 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 nie. Wydaje mi się, że yy, dzisiaj nikt za bardzo nie kalkulował. Nie było za dużo sytuacji, natomiast ja widziałem zarówno jedną, jak i drugą drużynę dążącą do zwycięstwa. Myśmy, zresztą to był taki mecz, że, że nikt nie może za bardzo kalkulować, bo nas nie interesowało za bardzo. Yy, no musiałyby być inne wyniki naprawdę dla nas bardzo niedobre, żebyśmy stracili miejsce w tej pierwszej czwórce dolnej ósemki. Gdybyśmy przegrali. I inne by, tam wiele takich rezultatów by musiało być, żebyśmy z niej spadli. Yy, dlatego wiedzieliśmy, że no, trzy punkty nam coś dają przy tym podziale, jeden natomiast no, no nic, tylko to, że no, w derbach na przykład nie przegraliśmy. Nie? Także No nie, a Zagłębie, Zagłębie logiczna sy- sytuacja, no, no, starają się zrobić wszystko, żeby zapewnić sobie pierwszą ósemkę, wygrywając spotkanie. Nie? Wydawało się, że przy remisie mają też szansę przy tej jakiejś tam małej tabelce, a tu Wisła Płock, tak? W dziewięćdziesiątej piątej. No. No na pewno chłopaki są podłamani, bo stracić pierwszą ósemkę w dziewięćdziesiątej piątej minucie to do przyjemności na pewno nie należy po tak długim okresie gry, właściwie całej rundy zasadniczej.